Mimo zmęczenia i upału uczestnicy rajdu rowerowego w gminie Wierzbinek bardzo zadowoleni dotarli na metę w Zakrzewku.
Nie tak źle, naprawdę nie tak źle, bo jest przestrzeń, wiatr i bardzo fajnie się jechało. Raz pod górkę, raz z górki pomagało.
Jak widać, <laughs> kremu się nie użyło, więc, więc efekty są na twarzy, ale było super. Najbardziej jesteśmy dumne z naszych córek tutaj z koleżanką, bo one dały radę przede wszystkim, tak? Bo my mamy, to oczywiste, ale to są sześciolatki i też dały radę.
Ja trochę byłam zmęczona.
I no ja też, bo taka kawał drogi to jest męczące. Mhm. No i spotkaliśmy naszej koleżanki dom. No. Było fajnie.
Przyjemnie było, e, odpowiednie tempo dla córki, dla dzieci. Także na następny rok na pewno też się zabierzemy, jeśli będzie zorganizowana.
Bardzo dobrze, przyjemnie, dobrze przemyślana, przez las, zarówno jak i przez drogę, bezpiecznie. Zarówno straż, jak i policja zadbali o nasze bezpieczeństwo, także jesteśmy bardzo zadowoleni razem z rodziną z wyprawy.
Jednym z uczestników rajdu był sam wójt Paweł Szczepankiewicz, który w ten sposób postanowił dać dobry przykład mieszkańcom gminy.
Wszystko bardzo dobrze. Pogoda sprzyja, uczestników jest bardzo dużo, co nas bardzo cieszy. Jest to rajd bez uzależnień. Gminna Biblioteka Publiczna zmobilizowała bardzo duże środowisko, bo są i dzieci, i młodzież, i dorośli, i seniorzy. Wszyscy z zapałem, z uśmiechem na twarzy jadą właśnie do mety. Stawaliśmy co jakiś czas, żeby uzupełnić płyny, napoje, tak żeby wszyscy też zdążyli. Nadawaliśmy odpowiednie tempo.
W sumie w rajdzie wzięło udział około stu pięćdziesięciu osób, a to dwa razy więcej niż w ubiegłym roku.
Po tej pandemii jest szczególna potrzeba taka wśród ludzi, żeby wyjść z domu, spotkać się, porozmawiać, integrować, by przebywać właśnie na łonie natury, na powietrzu, co mnie bardzo, bardzo jako gospodarza gminy cieszy. Zresztą sam się w to dzisiaj czynnie zaangażowałem.
Natomiast głównym organizatorem wydarzenia była Gminna Biblioteka Publiczna w Wierzbinku, w której chętni zapisywali się na wyprawę. W tym roku odbyła się ona pod hasłem Rajd bez uzależnień.
Tylko zdrowy tryb życia, aktywny tryb życia, bez uzależnień, rodzinnie, bo widać bardzo dużo dzieci, rodzin z dziećmi, którzy same te dzieci też jechały na rowerkach, także tym bardziej trzeba y, docenić to przy takim upale, bo jakby nie było, upał jest, ale mimo wszystko frekwencja jest bardzo duża, jesteśmy zadowoleni z tegorocznego rajdu, także myślę, że kontynuować będziemy w kolejnych latach. Wydaje mi się, że tym bardziej, że w tym roku tak atrakcyjnie, zainteresowanie duże, więc w przyszłym roku na pewno nam się uda.
A po co takie rajdy są organizowane?
Żeby rzeczywiście propagować tutaj zjawisko, które się, pozytywne zjawisko, które się w społeczeństwie poszerza, czyli rower.
Cel rajdu przyświecający te, można powiedzieć, dzisiejszej tutaj, dzisiejszemu wydarzeniu, bez uzależnień.
W ostatnim czasie w ogóle rower stał się taki, taką, takim sportem modnym, tak? W naszej gminie też powstaje dużo ścieżek rowerowych i to trzeba chyba też powiedzieć, że dlatego y, nasi mieszkańcy jeżdżą na rowerach, bo to zaobserwuję codziennie, więc dlatego chyba nie trzeba nikogo namawiać na taki rajd rowerowy.
Przede wszystkim dla ducha i ciała to jest bardzo ważne, ale jest też okazja, żeby się zintegrować, wspólnie porozmawiać, pośmiać, wymienić doświadczenia, a przy okazji na samym końcu tutaj w Zakrzewku się spotkać, poczęstować grillem, dobrą kiełbaską.
Ale nie tylko, bo na mecie na uczestników rajdu czekali policjanci, którzy chętnym znakowali rowery.
Program znakowania rowerów Libero jest bardzo ważny i potrzebny ze względu na to, że faktycznie co roku te, te rowery giną i zawsze znajdą się amatorzy, którzy chętnie nam coś ukradną, a coraz bardziej popularne jest jazda na rowerze, uprawianie różnego rodzaju sportów, no i tym samym mamy tych sprzętów coraz więcej w domu i niekiedy te sprzęty naprawdę są dużo warte. Myślę, że każdy rodzaj profilaktyki i każdy rodzaj zabezpieczenia jest ważny i potrzebny, także jeżeli można oznakować rower, to my serdecznie zapraszamy.
Poza tym cykliści mogli liczyć jeszcze na inne atrakcje.
Jest też loteria, są nagrody.
Jednak nie dla tych nagród mieszkańcy gminy Wierzbinek tak licznie wzięli udział w rajdzie.
Taka też odskocznia, bo nie ma czasu. Tu się zapisaliśmy, więc musimy. <laughs> Ale nie żałujemy, prawda, Paulinka? Byliśmy w czołówce. <laughs> Także bardzo fajnie i spędzimy czas razem.
Dla zabawy, dla sportu i dla integracji z naszymi tutaj znajomymi.
Dla kondycji, dla zwiedzania, dla widoków, dla towarzystwa, bo wie pani, po dwóch latach niestety takiej <laughs> rozłąki z tym yy, fajnie jest wziąć udział.
Dla przyjemności, dla zdrowia, dla sportu, żeby spędzić czas rodzinnie, żeby się nie nudzić. Bardzo dobra inicjatywa.
Całą trasę rajdu zabezpieczali druhowie z O S P w Wierzbinku wraz z policjantami, więc uczestnicy bezpiecznie ją pokonali i dotarli do mety.